Hejka moi kochani, a w dzisiejszym odcinku sobie gramy w La La Fana. Nie graliśmy w tę grę, ale będziemy sobie grać, więc kogo to interesuje, niech zostawi łapkę w górę i subskrypcję. A mi się włącza głupia muzyczka, której nie lubię. Więc dobra, zaczynamy sobie od spanka kaczuszki. Później sobie będziemy myć kaczuszkę i będziemy tutaj zarabiać miliony. Więc tak, zaczynamy sobie od włączenia internetu, więc ogólnie tak. Tak to wygląda. Jedzonko. Kupujemy rosołek. Dobra. Mega reklama, jak ja włączałam internet, więc mega fajnie. Mega ta reklama jest. I tak mi się do niczego nie przyda. Dobra, będziemy sobie grać w kloceczki. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo ostatnio mam bardzo mało subskrybujących i bardzo mało tutaj kto ogląda to. Chociaż na moim kanale Kaczuszki. To kurde, wczoraj, przepraszam w ogóle za takie wrażenie, ale wczoraj dopiero założyłam kanał, co nie? I już mam dzisiaj 10 subskrypcji. Znaczy nie, że wczoraj miałam wcześniej dwie subskrypcje, wczoraj miałam dwie subskrypcje, co nie? Założyłam ten kanał niedawno. Miałam wczoraj dwie subskrypcje, a dzisiaj 10. Znaczy jedną miałam subskrypcję, czy tam dwie, nie pamiętam, ale już dzisiaj mam 10 subskrypcji na kaczuszce. Nie wiem, co ja robię takiego, ale zastanawiam się właśnie. Zastanawiam się, bo ja naprawdę subskrybuję siebie z kilka kont, ale nie mam aż 10 kont. Przepraszam bardzo. Jak to ludzie prawdziwie wyglądają, to ja dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za to. I kocham bardzo to. Dobra, nieważne. Nie było tematu, okej? Dobra. Dawno nie było tutaj filmów, dlatego że nie miałam czasu. Nagrywam teraz ciągle filmiki, dlatego że mam bardzo dużo teraz czasu, więc ogarniemy tą kaczuchę. I mam nadzieję, że pieniądze będą, bo ja już tutaj nie ogarniam. Dobra, jak ja chciałam, żeby były aż takie dobre subskrybencje i wszystko na moim głównym kanale, na kaczuszkach oczywiście też, ale mam już 10 subskrypcji, jeszcze dwie to będę miała tyle samo jak na moim głównym kanale. Ja tego nie ogarnę psychicznie, jak to są prawdziwi ludzie, chyba że to moja jeszcze BFF z innych kont mnie subskrybuje, ale to chyba raczej niemożliwe. Myślę, że z dwóch kont może mnie subskrybować, ale z więcej to chyba raczej nie, nie ogarniam tego wszystkiego. A jak tak, no to okej, dziękuję. No dobra.
Subskrybujcie mnie w każdym razie na wszystkich kanałach. W ogóle na TikToku możecie mnie zaobserwować, na Instagramie. A ja jestem nadal w takim trybie what is this, co się tu dzieje? 2 minuty temu miałam 8 subskrypcji, teraz mam 9. Teraz mam 10, więc tym bardziej tego nie ogarniam. Dobra, moja kaczka też nie ogarnia. Haha. Dobra, hard. Bierzemy sobie hard, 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 hard. Dlaczego hard? Dlatego, że już mnie nudzi to normalne. Już mnie to tak przeraża, że ja nie wiem, co się dzieje. Halo, kaczko. To jest kura. Mówię do kaczki kura. Wow. Robi duże wrażonko. No dobra. Mam nadzieję, że was nie zanudzam, ale ja próbuję was zachęcić tutaj, żeby was nie zanudzać. Jejku, ja tego nie ogarniam. Czemu tych kur jest aż milion? Nie umiem strzelać. O matko. 11 zł mam. Ja. Ja pitole. Dobra, wiecie co? Może kupimy sobie jakiś fajny ciuszek? Nie no. Nie chcę mi się <laughs> kupować ciuszków. Miał. <laughs> Miał. Najlepsze słowo świata. Jakieś okularki fajne. Ej, ja nie mam diamentów. Jak się tutaj zarabia diamenty? Nie wiem. Nie wiem, jak się zarabia diamenty. Mega. Ej, ja naprawdę myślałam, że tylko mnie koleżanka ogląda, co nie? BFF moja, a to jednak nie, nie obcy ludzie. No oczywiście ja siebie nie oglądam, bo dla mnie, ja sama na siebie jestem nudna, haha. Ale subskrybuję się z trzech może kont, co nie, przyznaję się, ale 2 minuty temu, 5 minut temu, co nie, miałam 8 subskrypcji na kanale Kaczuszek. Przysięgam z całego serca, nie dodawałam sobie subskrypcji. Nie wiem, jadłam obiad, grałam sobie, dodawałam filmik, a tu kurczę 8 subskrypcji było, a teraz 9. A teraz już 10. No ja już nie ogarniam, co ja jestem taka popularna. Jak na shortsach tyle mam wyświetleń, to ja nie ogarniam tego, żeby na filmikach było tyle wyświetleń. Ja taka jestem jakaś, nie wiem, skołowana. Dobra, już, już. Już, już. Dobra. Jakaś rundka jeszcze. W ogóle jeszcze raz z tą kaczką będziemy <laughs> ogarniać. Nie wiem, ta kaczka jest jakaś dziwna. I lubię tą grę, ale ciągle się zastanawiam, o co chodzi. Hello, co ja robię takiego? Więc no już się boję, jak skończę ten filmik i wrzucę go na kanał, co nie? Już się boję. Zobaczymy sobie, ile ma subskrypcji. Zaraz wychodzi. O matko, mam już 20 subskrypcji. No żartuję, nie będę miała aż tyle. Pewnie przez rok. Następny. Dobra.
Ja nawet na głównym kanale nie mam 20 subskrypcji. Ja mam nadzieję, że dobiję chociaż do kolejnego roku. Ale jestem nudna, tak szczerze powiem sama do siebie, że jestem nudna i kto będzie mnie oglądał. To jest takie nudne. No. Więc mega fajnie, że jestem taka nudna. No dobra. Kurczaki, chodźcie do mnie. Lubię kurczaki, życie kurczakowe. Tu, tu, tu. Pamiętam, jak miałam fazę na te kurczaki. Ejku, jeszcze jak byłam malutka. Chodziłam chyba do zeróweczki. Albo do pierwszej klasy. Kurczaki! Coś tam nie pamiętam. Ale dobra, byłam taka cringe'owa i taka głupia, więc ładne rzeczy. Ej, teraz na każdym kanale będzie filmik, bo ja naprawdę już na każdym kanale, jeszcze na Wika filmy i będzie ogarnięte. Na każdym filmie. Ej, no ja już się ogarniam swoimi obowiązkami. To jest mega fajne. No, są plusy, bo nie gadam z BFF, to mam trochę czasu dla siebie i dla was szczególnie, bo ja tutaj tak nie robię. Ja lubię gadać z moją koleżanką, ale też mam jakieś obowiązki, co nie? Nagrywać filmy dla was, bo tutaj na tym kanale dawno nie było i na głównym, a na kaczuszkach to ciągle są. Może dlatego, że ja ciągle tam nagrywam. Może dlatego mam tyle wyświetleń. Nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Może YouTube mnie pokochał, haha. Bardzo śmieszne, że mnie YouTube pokochał. Ej, już mam 84 tego wynik. Dobra. Dajemy. Może ja się stałam jakaś popularna, może te kaczki mnie tak wylansowały, haha. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją na tym świecie. <laughs> Dobra. Do 100 dobijamy. Kaczuchy, kaczuchy moje kochane. Ostatni strzał, moje życie wygląda. Ostatni kurka. Dobra, tutaj będziecie patrzeć, jak ja zarabiam tylko i to jest bardzo inteligentne, prawda? Inteligentna rzecz zarabiania. Wow. Kogo to obchodzi, że ja zarabiam pieniądze? Kogo obchodzi to, że jestem niepopularna? Nie wiem, żartuję. Dobra, już mi się w to nie chce grać, tak szczerze. Dobra, ostatnie jeszcze jakieś 3 kury, to będę już ogarnięta. No, już. Proszę, idźcie wolną drogą. Nie chcę już mi się tego ogarniać, więc no. Wow, mam 24? Co? Powinnam mieć więcej. Tak szczerze powiem. Ale okej. Kurczaki. Hej, ja kochana kaczucha. Moja kaczucha idzie spać, okej? Moja kaczucho, kaczucho, pani kaczucho. Dobra, jak widzicie, mam dużo hajsu. Hajsu. No to nie wiem. Jeszcze może jakąś rundkę, ale to skakanie hard. Weźmy hard, bo już mnie denerwuje ten prosty.
Okej. Okej. Kurde, no serio? Jestem aż taka nie... Serio? Dobra, wezmę normal. Bo essa to takie. No dobra, widzę, że wyszłam z formy w tych klocków. Jak kura, to kura jednak, a jak nie, to nie. Bo na hard to jest tak trudno, że jeden za drugim normalnie. Podobnie tutaj, tylko że tutaj trochę łatwiej, że to jest bardziej oddalone, a tam ciągle skaczesz praktycznie. No. I tak to wygląda. I tak to wygląda. Życie tak wygląda. Jakaś głupią piosenkę wymyśliłam. Moja inteligencja na poziomie zerowym. Oh my god. Dobra, jak zginę, to zginę. Najwyżej. Dobra. To. Ja robię takie krótkie odcinki, ale może w jakimś sensie, nie wiem. Raczej życie w moich filmikach to nic nie ma sensu, więc aha. Aha. 5 zł dostałam, mega. No dobra, na dzisiaj koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie zostawić łapkę w górę. Możecie mnie zasubskrybować, możecie mnie nie subskrybować, możecie, nie wiem, robić co chcecie, ja nie zmuszam. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to wiecie, co robić. Z takiej kaczuchy i do następnych odcinków. Bye!